Masakra.
A my, a my naprawdę tą pierwszą podkówkę, charytatywna akcja.
Oczywiście, żeby być kowalem, to trzeba mieć troszkę ciało takie bardziej odporne na ból, na rany.
Tak.
Takie ciało miał dziadek, takie ojciec i takie mam ja.
Na gorąco.
Rafał.
Jak mam jakąś ranę, tu mam taki puder, zacieram sobie tym pudrem i rana mi się momentalnie goi. Także w kuźni nie używa się wody utlenionej, tylko ewentualnie spirytus.
Seba, naucz się!
Ferrum żelaza.
Albo wódki. To był sygnał ten spirytus.
To moje.
Polać.
Dobra, podkowa już jest yy, jeszcze ciepła, ale musimy ją jeszcze ładnie umalować.
To ja wam Kajza strzelę.
Benia, jak ty to wytrzymasz?
Czarno To malowanie.
Od, Benka, odsuń się trochę.
Słuchajcie, zapraszam teraz wszystkich, idziemy umalować podkowę na konia. Zapraszam tutaj.
Dzieci przodem?
Dzieci przodem!
A my spierdzielamy na imprezę.
A my na piwo!
Do biura lajdu.
Nie, o,
Normalnie.
Jezus, to dla ciebie, patrz!
teraz będzie w każdym kroku.
Tu! To dla ciebie.
Jeszcze zapraszam tutaj Państwa troszkę do środka.
Ale to jest dla ciebie! Zapomnij!
Zapraszam Państwa jeszcze do środka tutaj. Tutaj widzicie, są jeszcze gotowe wyroby, które kowal robi w kuźni. I samoloty robi się w kuźni z twardego żelaza. I konie.
A te flaszki też?
To do tego jeszcze dojdziemy. Tak jest. Rowery, kwiaty, róże i łańcuchy. Jak mówię, pasy cnoty. Można zrobić to zamówienie. Drzwiczki do kominka, karnisze do firanek. Przeróżne takie nietypowe usługi, których nie można kupić w sklepie. I jeszcze, jeszcze tutaj zapraszam Państwa.
Ale zderzaka do Jeepa to nie zrobię.
Zapraszam Państwa jeszcze tutaj na chwilkę. Tutaj jest pokazana historia kuźni. Tak jak mówiłem, kuznia stoi dziewięćdziesiąt dwa lata.
Zderzaka podrzucić
Dawniej była taka, drewniana. Tu pracował dziadek w tej kuźni całe życie, później ojciec.
Dałby radę.
Jak miałem szesnaście lat po szkole podstawowej, zacząłem podkuwać konie w takiej kuźni. Jak się trochę odkułem, to tą kuźnię rozbudowałem na taką, a z tej kuźni jeszcze raz ją zrobiłem taką.
Co jest właśnie minister rolnictwa Roman Jagieliński, ówczesny minister rolnictwa, wręczał mnie i mojej żonie kryształowy puchar za zdobycie pierwszego miejsca w Polsce w agroturystyce.
W którym roku?
W dziewięćdziesiątym szóstym. Roman Jagieliński był ministrem.
A to ja dwadzieścia lat temu tu byłem.
A tak menora jest.
Jeszcze była drewniana.
Słuchajcie, w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku prezydent Polski Aleksander Kwaśniewski wraz z małżonką zaprosili mnie do Pałacu Prezydenckiego do Warszawy na taki wspólny obiad jako zasłużony kowal dla kraju.
To było super.
Tutaj i arcybiskupowie lubelscy byli w tej kuźni i nieżyjący szef samoobrony Andrzej Lepper też krawat zostawił w kuźni i w moim domu jadł obiad tam, gdzie dzisiaj państwo jedliście na sali.
A nie spaliłeś go?
Słucham?
Nie spaliłeś go?
Czy go podkułem? Nie.
Historia.
Co to dzieci jest oto?
Żelazko.
Żelazka!
Czy te żelazka są na prąd?
Nie.
Nie, na węgiel.
Tylko na ogień.
Na duszę.
Bardzo ładnie, tak jest. Takimi żelazkami dawniej ludzie prasowali ubrania, jak nie było prądu elektrycznego. Tutaj się otwierało takie żelazko, wsypywało się gorących węgli z pieca, czerwonych, takich jak widzieliście, zamykało się żelazko, żelazko się nagrzewało i później można było nim.
Ła. Prasowe.
Prasowa.
Masaże. Spa.
Dzięki swojej pracy doszedłem do wielu różnych dyplomów, między innymi dyplom za pierwsze miejsce w Polsce w kuciu artystycznym i pierwsze miejsce w Polsce w podkuwaniu konia.
Będziesz chłopa w łeb strzelić, jak był niegrzeczny. No.
A kobyły podkuwałeś?
Różne skrobanki robię. Tutaj są łyżeczki w widelce kowala.
Dostaliście.
Takimi łyżeczkami kowal je obiad. Jeszcze moment, jeszcze moment.
A co kowal jeszcze umie?
Chodź tu do
Masz to podkowę?
Dospały dziewczyny.
Są podkowe na łańcuszek.
Jurka.
Słuchajcie, tutaj jest jeszcze apteczka pierwszej pomocy. Jak koń kuleje albo gospodarz przyjedzie z koniem, jest jakaś rana. Tu są różne lekarstwa, którymi goi się koniom rany.
Spirytus!
Tak wygląda apteczka pierwszej pomocy w kuźni.
Brawo dla apteczki, brawo!
To jest od Wojciechowa zielony pokrzyż.
Ostrożnie, panie.
Yy, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, yy, apteczka pierwszej pomocy, mój wspaniały kowal, tutaj,
Czyją ja mam kurtkę?
Ale się źle czuję strasznie.
słuchajcie, tutaj przyjechał, przyjechał najlepszy kuracjusz yy, Offroad Rescue Team,
Seba, ucz się!
Ucz się!
którego powitajmy tutaj serdecznie.
Seba, ucz się!
O!
Seba, chodź tu do nas.
Nie, ja to tak postawię na progu,
Chodź Seba.
Znajoma twarz.
będę kierował wejście.
Co?
Słuchajcie, Offroad Rescue
Seba, alternatywne
A będą, będą chłopaki tym
Team jest z nami,
metody masz?
swoim patrolem?
także jesteśmy bezpieczni.
Będą chłopaki tym swoim tym i stanem?
No.
U Kowala.
Które?
Tego z S P D?
No przecież przyjechali.
A nie, ale auta nie widziałem.
No przecież ten
Same cały czas.
Na ręce, na ręce tej, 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 tego źrebiątka. Podkowa na szczęście z kuźni z Wojciechowa z napisem Wojciechów dwa tysiące dwunasty rok. Pamiątkową torebkę z kuźni z Wojciechowa.
Ja byłem, ja byłem chyba pierwszym opatrywanym.
Proszę bardzo, uścisk kowala.
Paluchem. Specjalnie skaleczyłem.
Z językiem, z językiem!
Wyruch, możesz ją wyruchać nawet. No, ko, kowal to, kowal może wszystko.
Dobra, dobra. Dobra, słuchajcie, to jest podkowa zaraz.
Dawaj ją.
Pomocnik, który mi walił młotem! Zapraszam tutaj.
Wali młot! Wali młot!
Pomocnik, pomocnik za wspaniałe pierdolnięcie młotem dostaje na pamiątkę widokówkę z kuźni Wojciechowa. Jest pan bardzo dobry w tym waleniu.
Brawo!
Jest pan bardzo dobry w tym waleniu.
Rafał Walimłot!
Słuchajcie, słuchajcie, chcę jedno powiedzieć. E, ta podkowa, która została wykuta przeze mnie, przez, nie, słuchajcie, to przeze mnie i przez kowala cudownego, e, zostanie przekazana e, na na pewno aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przez Jeep Survival e, Lublin.
Walikoń! Walikoń!
Także, także, także będziemy, będziemy tą, e, tą podkowę, tą podkowę licytować w Lublinie na najbliższym e, Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Amen! Przebijmy ten radosny przypadek!
I na pewno, i na pewno parę złotych zdobędziemy.
Słuchajcie, ja jutro to jest kuźnia cały dzień jest czynna do nocy jutro.
Ty jutro nie pierdol, dzisiaj jedziemy na zabawę.
Dzisiaj zabawa spać trzeba dzisiaj, nie zabawa, no.
Zabawa, kurwa.
Zabawa? Coś podobnego.
Dupy czekają, chodź.
Także słuchajcie, jutro jeszcze, jeszcze, zaraz, zaraz, moment, jeszcze, moment.
Na razie.
Sobieszowa?
Zaraz, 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 momencik, jeszcze poczekajcie, jeszcze poczekajcie.
Znamy, kurwa, się będzie
Jeszcze.
Minister rolnictwa Łukasza.
Wojtek, wybacz, trzymaj to.
Masz swoją kurteczkę chyba, tak? A teraz, a teraz możesz sobie zaśpiewać, a gdybym był młotkowym.
Nie, naprawdę.
Nie, ale co? Marek jeszcze chodzi?
Moment, jeszcze poczekać, jeszcze moment poczekać. Jeszcze moment.
Mogę, mam, mam,
Mogę. Jeszcze tą panią chciałbym prosić, jeszcze tą panią chciałbym prosić. Tak, tak, tak.
Bierzcie, bierzcie!
Dobra? Słuchajcie państwo, pokazałem, jak się robi podkowę, pokazałem, jak się podkuwa konia, a teraz w delikatny sposób chciałbym pokazać, jak kowal zakłada tą fajkę do nosa, o której wcześniej mówiłem. Jak mówiłem wcześniej, koń ma najbardziej unerwione miejsce na końcu nosa. Jak koń jest niegrzeczny, to zakłada mu się taką fajkę.
Oj się czepiasz szczegółów.
Ja tak delikatnie pokażę, jak to się robi. Panowie, gdyby panie w nocy były niespokojne, ja mogę dać takiej fajki. A teraz delikatnie pokazuję, słuchajcie państwo, tu się bierze na konika za nosek. O. I tak wygląda, widzicie, Słuchajcie.